Siemano, witam wszystkich bardzo, ale to bardzo serdecznie w nowym filmie. I dzisiaj jest już drugi odcinek na moim kanale, czyli jest już prawie, no, miniseria z tego survivalu. I na samym początku tego odcinka zostawcie tutaj łapkę w górę i standardowo subskrybujcie mój kanał, jeżeli jeszcze tego nie robicie, ponieważ filmy są trzy razy w tygodniu, czyli poniedziałek, wtorek oraz sobota, niedziela, e, no. <laughs> E, czyli tak, będzie tak. Filmy będą tak, e, wtorek, czwartek i piątek. Także wpadajcie trzy razy w tygodniu, e, wtorek, czwartek i piątek. E, tak, subskrybujcie kanał oraz wpadajcie na mojego Instagrama, nazwa będzie w opisie. Jeżeli byście się pytali, dlaczego taki duży domek mam i dlatego nie było fil-, dlaczego nie było filmu, ponieważ sobie grałem między filmami i dlatego sobie dokończyłem to wszystko na przetrwanym. No to zapraszam wszystkich do oglądania. A więc dobra, w tym domu no dużo się nie zmieniło poprzez to, że zapomniałem, tutaj mi drewno zabrakło. No i sam widzicie, że tutaj ten domek nie jest w sam raz dokończony, ale zabierzemy się dzisiaj, jak sama nazwa, tytuł, miniaturka mówi. Drugi odcinek Minecraft Survival, dokańczanie domu. Wiem, że tutaj nie ma nic do dokończenia, ale sam widzicie, że to jest naprawdę kozackie. Oraz dzisiejszym też filmem będzie oczywiście pójść do wioski, ale mi laguje, przepraszam was za to, naprawdę. Mamy e, pięćdziesiąt siedem, e, sto sześćdziesiąt przecinek osiem F P S-ów i trochę mi laguje, no ale eh, nie wiem, by to powiedzieć. O, i tutaj mamy tego irona, no niezbyt dużo. Tego drewna też mało mamy, bo na ten domek trochę wydałem tego drewna i nie za bardzo jestem bardzo bogaty. Ale tak, w dzisiejszym też odcinku spróbujemy ogarnąć sobie trochę owiec, żeby móc zrobić potem sztandary z tego. Bo jak sobie nie wiecie, chciałbym zrobić właśnie sztandary, a sztandary są potrzebne dlatego, że chciałbym ozdobić mój domek. Także e, po kolei wszyściutko, jeżeli każdy chce, e, to chce ktoś dołączyć do mojej grupki, w sensie do mojego Instagrama, to nazwa będzie w opisie, tak? Tego filmu. No i tak, ja sobie tak patrzę w ogóle, co w tej wiosce się może znajdować. Mordunie moje. Hmm. Tam za dużo chyba raczej nie ma, ale... Poczekaj, bo tam render distance mi się ładuje, dlatego mi laguje. Hmm. Dobra. Przepraszam was za te lagi, naprawdę. Mhm. A, dobra. Pójdziemy sobie teraz po zboże i zaraz się po prostu widzimy.
O, mordy, wiecie co sobie pomyślałem? Właśnie dotarłem do wioski i właśnie tam mamy snopy siana, więc zabierzemy je oraz żeby po prostu zrobić farmę owiec. Jest to naprawdę kozacki pomysł, bo w dzisiejszym filmie i też nie będziemy dokończyć też domku. I to, no będziemy dokończyć domek, tak, ale e, też e, będziemy musieli zrobić farmę owiec, w sensie takim, żeby po prostu też zrobić tutaj sztandary, nie? Kurde, przepraszam, że mi tak laguje, naprawdę, internet mam włączony raczej. Poczekajcie. Internet mam włączony, to nie wiem dlaczego tak laguje. Halo? To może, poczekajcie, ała. Ale mi laguje strasznie, ja cię kręcę. Poczekajcie, halo? Co się dzieje? Ile F P S-ów jest w ogóle? Wow, zaraz mi internet chyba wysiądzie, poczekajcie. Jestem operatorem, tak. Halo? No zaraz powinno być dobrze. E, trochę się wkurzam, jak mi trochę laguje tego Minecrafta, e, żeby mógł po prostu normalnie nagrywać. E, więc dobra, zbierzemy sobie te snopy siana. No i zaraz się widzimy już w domku. Dobra, mordunie, jestem już w domu i powiem wam, że już powoli lagowanie uspokaja się, także już jest naprawdę dobrze. Mordy. Mamy tego całkiem sporo, aż dwanaście i przerobimy sobie to wszystko na pszenicę. E, a propos tego, to już mamy sześćdziesiąt cztery i no i pół staka tego, także już naprawdę jest dobrze. I musimy te itemy sobie posegregować. W następnym odcinku postaram się zrobić magazyn e, lub e, to wszystko, e, żeby to wszystko było ładnie posegregowane, tak? Posegregowane! No, nie myl się już. Bierzemy sobie tutaj to drewienko. Oj, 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 chińskie dziadostwo mi się włączyło. A to raczej chyba nie przeszkadza. Dobra, więc tak, tutaj sobie kładziemy drewienko, pyk. No i tutaj jakoś trzeba było też pięknie tu. Nie stój mi na shifcie, bo nie lubię stać na shifcie. I tak, dobra, mamy to. Pięknie, cyk, pyk, pyk. I teraz tak, będziemy musieli, będziemy musieli, no dość trochę tego drewna wykorzystać, ale spokojnie, spoko luzik, arbuzik. Ja tutaj mam już jeszcze jedno drewno, sobie posadziłem przed filmem. I tak tego film, i tak filmu. I tak tego drewna mamy całkiem sporo. Jeżeli będą lagi mocne na tym filmie i coś tam, coś tam, no to naprawdę was za to naprawdę niezmiernie przepraszam. I tak, no przepraszam was za to naprawdę. Bo ja tutaj chcę nagrać filmik, żeby było wszystko w porządku. Naprawdę, a tutaj no, jak sam widzicie, no Nie zawsze to wszystko na to pozwala, ale spoko, luzik. Nie ma tutaj jakby za bardzo czym się tutaj denerwować, spoko. Wiecie, co wam powiem? I teraz tak. Robimy sobie patyczki, żeby móc po prostu zrobić jakieś tutaj e, płotki, jo. A, to jest furtka! A jak się robią płotki? Halo. Jak się robią płotki teraz? Aha, dobra, wiem. A, dobra, już wiem, jak się robią płotki, mordy. Robiło się tak, tak. Pyk. Odejmowało się e, to. I teraz tak, pyk. No i widzicie? Jednak pamiętam, nie jestem już takim leniem. <laughs> e, dobra. I więc tak, zrobimy sobie, hmm. E, Boże. Już nie jestem na tym shifcie już. Wiem, mordy! Dobra, elegancik. Tutaj sobie zrobiłem farmę owiec, yy, w tym, że tutaj będę wykopywał już... Przepraszam, że w tle taki hałas, ale mój brat się już szykuje na jutro do szkoły, także przepraszam was za to. Ale yy, szkoła już jest, dlatego no... A po co ja wam tutaj, tutaj będę przypominał o szkole, skoro tutaj już sami wiecie. E, dobra, wykopujemy sobie tego... E, przepraszam, że bez na shifcie stoję, ale nie wiem, dlaczego się tu włącza. I teraz tutaj wykopiemy sobie dirta. No i tutaj jeszcze, tutaj pyk, pyk. I dajcie znać, dajcie mi nazwę w komentarzach dla owcy, która w następnym odcinku mogę nazwać. Bo jeżeli nie wiecie, pójdziemy sobie na, yy, yy, na wyprawę żelaza w następnym filmie. Jeżeli dobijecie tutaj siedem łapek w górę, to pójdziemy sobie na wyprawę żelaza. Tak, dokładnie, dokładnie jak słyszycie. Pójdziemy sobie na wyprawę żelaza i zrobimy kowadło. Albo ja się postaram przed filmem zrobić przed y, odcinkiem tego, te kowadło. To wtedy będziemy mogli nazwać naszego, naszą owcę, tak? E, dobra, więc tutaj sobie robimy jest tak, e, tutaj sobie wykopujemy, bo stonik i tak będzie nam bardzo potrzebny, no bo itemy jakoś trzeba robić i też piecyk, różne rzeczy z kobla. Albo też są sobie stone bricka zrobimy i przypolimy tego stone'a. I tak, tutaj już musi być y, ziemia dla owieczki, żeby mogła tutaj jakoś chodzić, jakoś wcinać to wszystko. Ale i tak będę ją rozmnażał, rozmnażał, dlatego no, pyk. Oj, trochę dirta mi zabrakło. Ale dirta już tutaj, dirta jest tutaj naprawdę pod dostatkiem. I tam już widzicie, że to nie jest już sfejkowany survival, jest to prawdziwy survival, którego razem na samym początku rozpoczęliśmy.
Kiedyś już nagrywałem z survivalu, dlatego no, wiecie, o co chodzi. Nie gram na żadnych modach, w sensie mam y, tutaj operatora tylko żeby zmieniać dzień, żeby wiecie, nagrywać te filmy. Ale tak to raczej game moda nie używam, nie? Także, hmm. Idziemy sobie teraz poszukać owieczki. He. Mam tutaj cały stak tego siana i powiem wam, że tutaj owcy żadnej jak na razie to nie widzę. Halo, owieczki. Owieczki. Hmm, hmm, hmm. Hmm. Przed odcinkiem jeszcze będę musiał tutaj jeszcze dokończyć okna. Bo w dzisiejszym odcinku mówiłem, że będziemy robić domek, tak? Ale że nie myślałem, że będę robił aż takie rzeczy, nie? Więc poczekajcie. Jest owca! Jest owca! Owca, chodź tu! Dawaj, come on, come on, come on! Na górę! Góra! Góra, owca! Dobrze! Pięknie. Chodź za mną teraz, tam masz pięknym... I tak sobie to... Chodź, owca, idziesz? Idziesz, owca? Pokaż, owca, chodź się. Idziesz? Pięknie idziesz. Dobrze. I teraz, owca, dla ciebie mam tu przygotowane fajne pomieszczonko. Mam nadzieję, że ci się bardzo spodoba. Chodź tu, owca. Owca, chodź, chodź, chodź. Grzeczna owca. <laughs> e, no, postaram się jak najszybciej to wykopać. Albo nie, nie będziemy tego wykopać. Ale mi laguje. Jak ja nie lubię, jak mi w filmie laguje to wszystko. Jak ja naprawdę tego nie lubię. Yy, ponieważ poczekajcie, ja sobie przerobię też to, tego kwiata na barwnik. Tego jumpera, czy jak się tam mówi. I tutaj szybko przefarbujemy owcę i już. O. Mój ulubiony... E! Owca, przecież mam tu siano! Chodź tu. Mój kochany owcaczku. I teraz szybko trzeba, szybko, szybkim ruchem trzeba to szybko wyjść i zamknąć go tutaj. Uwaga. Poczekajcie, mój kolega mi tam napisał ze szpitala, ale to raczej em, wiecie, o co chodzi. Teraz tak, uwaga. A! A! Szybko, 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 szybko! Poczekajcie, poczekajcie, poczekajcie. Szybko, o nie! Ale żem teraz od Janie Pawlił. Chodź tutaj, owca, owca, chodź tu. Chodź, owca, owca, owca. Chodź. I teraz tu, pyk, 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 pyk. I już. Mamy cię. Jest, mordy. Mamy owcę. Mamy owcę i teraz, mordy, trzeba będzie... O nie, jeszcze nie mam węgla, mordy. Ha. No tak, mamy owcę, ale teraz musimy jeszcze jej rozświetlić tam pochodnie. Ale już wiem, mam już plan, jak zrobić węgiel. Mordeczki. Także jest już naprawdę kozacko. Naprawdę kozacko jest.
I naprawdę jest mega kozacko. Jutro też będzie odcinek, bo jutro mam tylko jedną lekcję, bo nauczyciele pojechali się szczepić chyba na koronawirusa. I raczej chyba lekcji mam mniej, tak. I tutaj sobie zrobiłem takie schodki. I tak, i teraz musimy sobie zrobić węgiel, węgiel. Bo węgla w ogóle nie mam, nie posiadam węgla. I teraz tak, to sobie przypalimy. Ha, przepraszam. Yy, przypalamy sobie. Halo? A, dobra! Ponimaję już, ponimaju. <laughs> Yy, jednak nie, nie ponimaju. Jest! Dobra, udało się, mordeczki, kochane. Dziękuję za y, tyle wyświetleń pod każdym filmem. Już jest osiem wyświetleń pod tym survivalem. Także naprawdę jestem naprawdę wam bardzo wdzięczny. Jesteście najlepszymi ziomeczkami, jakie kiedykolwiek w ogóle miałem na YouTubie. Pozdrawiam jeszcze mojego y, kolegę y, Tyborowskiego, y, którego poznałem w szpitalu, jest mój kolega. I on ma brata, którego też serdecznie pozdrawiam. I y, mojego kolegi brat nagrywa filmy na kanale Wszechnica. Nazwa w opisie. I tak, ten kanał jest o tym, że y, to tam, dzięki któremu można się dowiedzieć różnych fajnych, bardzo ciekawych, yy, przydatnych ciekawostek. Dlatego gorąco was do tego zapraszam. A sobie wyłączę deszcz. Jak jestem adminem, to spoko luzik, mordeczki, kurde. Tutaj mamy już hmm, zmianę pogodę. No i dobra, mordeczki, skoro mówiłem wam, że teraz będę robił tutaj, skoro będę teraz sobie robił domek, no to czekajcie, zaraz wrócę. E, dobra, idziemy teraz się szybko węgiel i stawiamy pochodnie, a następny odcinek będzie zrobienie magazynu. Także tak, tam już mamy owieczkę i przed odcinkiem też będę tam ścinał wełnę i bo jak sam widzicie, że wam pokażę. czternaście żelaza mam, co w pierwszym odcinku żeśmy to wykopali. Jest naprawdę kozak. O! I byśmy mogli nawet tego konia oswoić. Co wy na to? Dobra, oswajamy tego konia. Mamy już dwa siodła, także idziemy oswoić tego konika. Siema Ryszard, Ryszard. Nie no, żartuję. Dajcie znać w komentarzu, jak mam go nazwać. Czekajcie, nakarmię. Oj, przepraszam koniu, przepraszam, przepraszam, chodź tu. Chodź tu, konik. Trzymaj, konik. Jedz, dużo jedz, dużo jedz, wtedy będziesz rosnął. Słuchaj, konik, yy, mam do ciebie taką fajną sprawkę.
O, dobra. I teraz tak, zakładamy mu siodło. I napiszcie w komentarzach też imię dla tego konika. Będzie dobrze, naprawdę. Tak, tak, wchodzimy sobie tutaj, do tego domku. Albo wiecie co? Na samym początku. Ej, konik, konik, chodź tutaj na samym początku. Musimy go gdzieś tutaj umieścić. Także na samym początku zamkniemy go w takiej jakby takiej zrobionej klatce z drewna. Dobra, pyk, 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 pyk. I teraz tak, tutaj nas, no, dajcie w komentarzach imię tego konika oraz dla owieczki. O kurde. <laughs> To grubo, naprawdę grubo. Naprawdę grubo. Szymek, nie pisz mi mordo w tym czasie, kiedy ja nagrywam. A, kurde. A! Ludzie mi piszą wtedy, kiedy nagrywam filmik. Kur. Ajajaj, ludzie. Tutaj ja nagrywam filmik na kanał, a tutaj mi ludzie piszą. Ale to raczej dobra. O. Konik, konik, chodź tutaj. Chodźcie, chodź tutaj konik. O, idziemy z konikiem do budy. Tam survival naprawdę mi się podoba, tylko że trochę te lagi mnie niepokoją w tym Minecrafcie. Naprawdę. O, i tutaj masz koniku być. Yy, wiem, że to jest za mało to, ale... O, pyk, pyk. O, i teraz, teraz tym dirtem tutaj zabudujemy go. Pyk, pyk i pyk. O, i teraz pyk, pyk, o. O, i tutaj jeszcze tutaj dajmy ten płotek, żeby tutaj nie wylazł. Tutaj, o, mam tutaj jeszcze. O. Sorry, konik, sorry. O. O! Mamy konika, także dajcie znać dla tej właśnie owieczki i dla tego właśnie konika. A ja serdecznie dziękuję wam za oglądanie, ale obiecałem wam, że robię tutaj pochodnie. Bo tytuł jest taki filmik, że upiększam tutaj dom, w sensie dokończamy dom. Także tutaj sobie robimy tak. W sensie jest taki tytuł, ale wiecie, tytułem zawsze da się zmylić. Ale ja tutaj nie zmylam, także dziękuję za oglądanie. No i do zobaczenia w następnym odcinku Minecraft Survival. Do zobaczenia, cześć!